Cześć, cześć, siemaneczko. Zrobiłem sobie takie, można powiedzieć, że noworoczne postanowienie. Będę chciał y, tutaj y, wybudować y, Naboo. No, może nie tak jak z sagi caluśkie, tylko te główne elementy, tak Pałac Królowej i y, tu Gunganów y, też chciałbym y, umieścić. Dzisiaj jest y, pierwszy dzień, w którym zacznę całą tą budowę. No i z końcem nie wiem, jak będzie. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Przygotowałem sobie trochę płytek. Myślę, że tu umieszczę y, Pałac Królowej, tak tu w rogu. Y, oczywiście tu otoczę wszystko tymi niebieskimi, jakoś je tu jeszcze później muszę ułożyć, żeby wszystko grało. Dzisiaj chciałbym zrobić całą podstawę tego, żeby tu już miał, żebym miał gdzie budować. No i cóż, zaczynajmy. Dobra, słuchajcie, mam już podstawę tu wybudowaną. Tu będzie całe to wzniesienie, na której, na którym znajduje się Zamek Królewski. No tu oczywiście jest cały ocean, tu będą Gunganie. Jeszcze zastanawiam się, jak zrobić to ich podwodne miasto, żeby tu było ono widoczne. Jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. No i co? Na tym zakończylibyśmy nasz odcinek. Tu jeszcze naszykowałem sobie trochę klocków pod to wzniesienie, tak tu szare na dole, tu różnych takich najróżniejszych yy, naszukałem sobie zielonych. No i cóż, do następnego razu. Yy, no i cześć.